Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś już się zaznajomiliśmy z uzasadnieniem i z tym, co powiedział sędzia Dariusz Łubanowski na temat Marcina Romanowskiego, dlaczego uchylił, uwaga, akt europejski nakaz aresztowania, który wcześniej, uwaga, sam ogłosił. No i powiemy Państwu tak, to jest oczywiście sędzia, ten jest sędzia, jest sędzią legalnym, został powołany zgodnie z prawem, natomiast jego werdykt, tutaj pełna zgoda z ministrem Waldemarem Żurkiem, świadczy o odlocie i to takim bardzo mocnym, bardzo mocnym politykierstwie i jest, uwaga, w sposób ewidentny skierowane na ratunek ministrowi Ziobrze. Ktoś powie, ale dlaczego, ale po co, jak my tak możemy? Pamiętajcie, szanowni państwo, każdy wyrok sądu w państwie demokratycznym, o to walczyliśmy, podlega krytyce. To oczywiście nie oznacza, że dopóki na przykład jakiś sędzia na przykład nie próbuje, tak jak mnie próbowała sędzia Joanna Bukowska z Sądu Warszawa-Mokotów 10 lat temu, 11, pozbawić wolności, wydając bezprawny nakaz aresztowania i list gończy w sprawie cywilnej, za co nie poniosła żadnych konsekwencji, bo się rzecznik dyscyplinarny nie zgodził, bo pani miała mocne plecy. I to nie podlegało akurat to sądowi, bo po prostu to równie dobrze mogła mnie skazać na karę śmierci lub
Jedno, sąd cywilny nie ma takiej kompetencji.
rozstrzelać. Tak. Nie miał kompetencji, ale to zrobił i nie poniósł konsekwencji, bo sprawa miała mocniejszych promotorów. Natomiast tutaj powiem Państwu tak, chodzi o to też, że sposobem wyciągania konsekwencji wobec ludzi, którzy robią to, co zrobił sędzia Łubanowski, jest po prostu pokazanie ich prawdziwych motywów. Po pierwsze, nie zaszła żadna okoliczność, która się w jakikolwiek sposób zmieniła, bo twierdzenie pana sędziego, że przeczytał akta pomiędzy jedną rozprawą a drugą, to wyznacza jemu, że tak powiem, jakby powiedzieć, jego świadectwo jego kompetencjom, a nie...
Czy to wcześniej nie czytał?
No tak, no z tego wynika, że nie.
Że wcześniej nie czytał, tylko teraz czytał, tak?
Tak, już teraz przeczytał, o kurczę, muszę zmienić swoje orzeczenie.
Nie, no to
Rany, ale to by się stało, gdyby przeczytał jeszcze parę akt. Ale posłuchajcie.
jeżeli w innych sprawach jakby czytał, nie? To by było super w ogóle.
Tak, ale posłuchajcie, bo jest parę takich ciekawych rzeczy, które można przeczytać, które pokazują, no jest to sędzia, który zrobił sobie świetny PR tym, że nie wydał stronie niemieckiej Ukraińca, ale wcześniej też miał takie głośne wypowiedzi, jak na przykład <clears throat> niewydanie dzieci i rosyjskiego obywatela, który uciekł ze Szwecji rzekomo przed prześladowaniami, ponieważ państwo chciało zabrać mu trójkę nieletnich dzieci.
Dziwne. Niemiecki.
Te dzieci zostały mu odebrane wtedy, kiedy jego żona trafiła do szpitala psychiatrycznego z podejrzeniem schizofrenii. Powiem Państwu tak, jego reprezentował też pan Bartosz Lewandowski. Zrobiono z tego dosyć, no ja tak powiem Państwu tak, to jest bardzo ciekawa historia, bo wbrew pozorom Szwedzi nie zabierają dzieci, jeżeli nie ma tam żadnego powodu. Rzeczywiście, uwaga, żadnych powodów publicznie nie podano, poza tym, że człowiek był tam nielegalnie, jego żona właśnie dostała schizofrenii, a on pracował tam jako robotnik budowlany. Ona tam została. On wrócił do Rosji razem na skutek decyzji właśnie polskiego sądu. I co mnie zaciekawiło, podjął pracę, przepraszam, jako technik w laboratorium takim dosyć specjalistycznym, dotyczącym chorób. To tak dosyć ciekawy rozrzut. Ja przyjrzałem się karierze tego faceta, że zaczynał jako kolejarz, pojechał pracować do Szwecji jako robotnik budowlany, wrócił, został technikiem w laboratorium. Jego żona zaś poszła, bo ja też sprawdziłem, trafiła do szpitala na skutek schizofrenii, ale bardzo ciekawej odmiany schizofrenii wywołanej stresem, tak zwanej stresoidalnej. To znaczy, że moment, w którym następują, to się nazywa fachowo tak zwanym przepaleniem obwodów, kiedy po prostu nie jesteś do tego.
Tak.
I wiecie Państwo, ja już nic więcej nie powiem, bo nie mam żadnych dowodów na nic więcej, tylko zwracam uwagę, że to była bardzo ciekawa sprawa. Oczywiście pan sędzia się nie musiał temu przyglądać, natomiast to mnie tylko zwróciłem uwagę po prostu na ten tandem, czyli pan Bartosz Lewandowski, który, uwaga, reprezentował tego Rosjanina, pojechał do Moskwy. Mnie ciekawi tylko jedna rzecz. Skąd forsa po prostu? Bo ja pewnie się okaże, że to pro bono było, bo skąd forsa u takiego robotnika budowlanego, który nie ma pieniędzy na to, żeby po prostu reprezentować, żeby być na tyle, nie wiem, żeby nie wzbudzać podejrzeń, że coś się dzieje dzieciom krzywda. I teraz tak, tenże sędzia, i to jest bardzo ciekawe, tutaj Janusz Kaczmarek, to jest jeden z, szanowni Państwo, z lepszych prawników, których znam, pan mecenas, bardziej znany jako minister Natomiast może inaczej powiem, zależy gdzie znany. O. W każdym razie od wielu, wielu lat jeden z bardziej znanych polskich mecenasów i on zwrócił uwagę tak, sędzia Dariusz Łubowski, ten, który uchylił NA wobec Romanowskiego, uznając, że w Polsce jest kryptodyktatura. Nie zawahał się wydać Rosji podejrzanego, mimo że obrońcy twierdzili, że w tej Rosji panuje dyktatura.
Kara śmierci.
Rozumiecie?
Mhm. Dziwne.
Szanowni Państwo, naprawdę my mamy wiele zastrzeżeń do tego rządu, które głównie polegają na tym, że nie dość dobrze walczy z rozliczaniem poprzedniej próby ustanowienia dyktatury. Między innymi ten gabinet się broni tym, że my nie chcemy, przepraszam, z buta naciskać na prokuratorów, żeby się zajęli, żeby coś tam, że to ma być tam demokratycznie, to jest ta linia obrony. Natomiast, szanowni Państwo, nazwanie tego rządu kryptodyktaturą jest po prostu pomówieniem, jest po prostu kompletną nieprawdą, kompletnym kłamstwem i pan sędzia Łubowski jest kłamcą. Jest po prostu oszczercą, jest człowiekiem działającym w złej woli. Nie, nazywajmy rzeczy po imieniu. Nie można nazwać. Wiecie Państwo, jeżeli ten człowiek, będąc sędzią, mając system opresyjny, taki jaki robił Ziobro, gdzie robiono ludzi Pegazusami, gdzie zmieniono prawo po to, żeby po prostu kasować ludzi bezprawnymi dowodami, bezprawnie zdobytymi, być może podrzuconymi, być może sfałszowanymi. Szanowni Państwo, ileś osób nagle pojawiło się z pornografią dziecięcą na swoich nośnikach i my, Szanowni Państwo, jesteśmy ostatnimi ludźmi, którzy by bronili krzywdzicieli dzieci. Ale czasem nawet powiem tak, my cenimy inteligencję ludzi. Jeżeli na przykład ktoś nas przekonuje, że były główny inspektor farmaceutyczny, po który wiedział, że wszystkie służby na nim siedzą i nagle on jest zatrzymywany, posłuchajcie, to jest rząd PiSu i znajduje się u niego, uwaga, rzekomo pornografię dziecięcą, a uwaga, prokurator, który go ścigał za zupełnie co innego, znalazł pornografię dziecięcą, słuchajcie, występuje o 2 miesiące aresztu. No to my akurat stwierdzimy, że to jest tekst pod tytułem, słuchaj, milcz, będziesz miał dobrze, będziesz, jak to ty mówisz, tak Tomek, na ochronkach, tak? Będziesz siedział na ochronkach, wyjdziesz sobie po 2 miesiącach, tego, etc. Jak zaczniesz gadać, Co myśmy z tobą uzgadniali, co żeśmy robili, no to wrócimy do rozmowy o tej pornografii, co żeśmy znaleźli. To są takie przypadki. Pan Serdzia,
Janku, tu jest jeszcze inna, taka ewidentna już sytuacja. Przecież miliony ludzi słuchało taśm pana Mraza. Tam naprawdę jest to zero-jedynkowe. To nie jest to, że pan Mraz poszedł i złożył wyjaśnienia, które mogą być dowolne.
tam się nagrał Marcin Romanowski.
Tak, ale tam się nagrał Marcin Romanowski. Tam, jeżeli już mówimy o Marcinie Romanowskim, wiecie, no to jest zero-jedynkowe, co oni robili, jak mataczyli w sprawach, jaką on miał rolę w tym, gdzie już no, ta sprawa jest, no, są skazane osoby. Skazane osoby, które się przyznały do winy, powiedziały, jak to wszystko wyglądało. Tam jest defraudacja ponad 100 milionów złotych. Wiecie, jeszcze raz, gdyby to polegało na, nie wiem, jednym wyjaśnieniu, dwóch wyjaśnieniach ludzi, którzy chcą mieć wolność. My mamy taśmy, słuchamy tego wszystkiego i po tym wszystkim nagle twierdzenie, że Romanowski, że to jest jakieś działanie, nie wiem, kryptodyktatury, nie, no to jest już niepoważne, wiecie, no to już jest polityczne. Naprawdę trzeba oddzielić od polityki te sprawy czysto kryminalne. Trzeba po prostu oddzielić od polityki. No przecież czy działania prokuratora Romelczyka, z którym uzgadniają oni, w jaki sposób będą mataczyć i jak on skręci tę sprawę, to tam to jakaś kryptodyktatura? Prokurator Romelczyk, który do tej pory praktycznie no, nie poniósł żadnych konsekwencji. Wiecie, pani Patrycja Ziobro, która też nie poniosła, Ziobro-Kotecka, która nie poniosła żadnych konsekwencji. No wiecie, tyle godzin tych taśm, których nikt nie może podważyć, nikt nie może podważyć ich autentyczności. Z tym się sędzia nie zapoznał? Tam nie ma żadnej polityki, tam jest złodziejstwo tylko w tych taśmach. To jest złodziejstwo. Jest tyle i tyle kasy, będziemy ją dzielić. A później, słuchajcie, bo będzie problem, jak my będziemy się przed tym bronić. No to kolega prokurator pokaże, jak to będzie, weźmie to do siebie, to skręci. Oczywiście upraszczam w jak największym stopniu, no bo formuła tego przekazu programu no, jest ograniczona. No ale to tak to wygląda. I gdzie tam jest polityka? No w czym tam jest polityka? Że ksiądz przychodził do Ziobry kilkadziesiąt razy i uzgadniali wcześniej, w jaki sposób te pieniądze podzielić. Że Romanowski pisał maile, w których dokładnie pokazywał, czy w ogóle wypowiadał się, w których dokładnie pokazywał, że pieniądze przeznaczone na zupełnie co innego, on brał na swój fundusz wyborczy.
No brano swój fundusz wyborczy po prostu. No wiecie Państwo, no przecież to jest ewidentne. Gdzie mówi, że strażacy się ładnie ubrali, no, ale nie zagłosowali. Gdzieś tam, gdzie spojrzycie, tam jest ten kwiatek jakiś.
Tak, ale w ogóle.
I jak pan to sędzia wytłumaczy? No gdzie tam jest polityka? Krypto w ogóle, dyktatura.
Jeszcze raz, ja szanowni Państwo przeczytam sprawę.
Za Ziobry oni by siedzieli w 15 minut.
Posłuchajcie,
Ludzie.
Wiaczesław Wiśniewski. Facet, to jest sprawa lat 2019. W toku postępowania ekstradycyjnego, i to się pod tym podpisał też Romanowski.
Tak.
Strona rosyjska zapewniła, że w przypadku wydania Wiaczesława Wiśniewskiego będzie miał zagwarantowane w Rosji prawo do obrony, nie będzie poddawane torturom ani nieludzkiemu, ani poniżającemu traktowaniu albo karaniu stosownie do artykułu,
No w Rosji tak, uczciwy proces. Tak, oczywiście, że tak. Jak Nawalny i tysiące ludzi. Tak.
prawda? Oraz że wniosek o ekstradycję nie ma na celu prześladowania poszukiwanego z motywów politycznych w związku z przynależnością rasową, wyznaniową i narodowościową. Strona rosyjska zapewnia również, że zgodnie z artykułem 14 Europejskiej Konwencji o Ekstradycji Wiśniewski będzie ścigany tylko za przestępstwo, w związku z którym wystąpiono jego wydania. Po zakończeniu postępowania karnego w przypadku jego skazania po odbyciu kary będzie on mógł opuścić terytorium Rosji. Ponadto strona rosyjska wskazała, że w czasie postępowania karnego i stosowania wobec ściganego środków izolacji będą spełnione standardy wynikające z Europejskiej Konwencji o ochronie praw człowieka i podstawowych wolności z 4 listopada 1900 oraz tam 50 oraz europejskich reguł.
Jeżeli będzie żył. <laughs> Jeżeli będzie żywy.
Mając na uwadze opinię sądu oraz brak okoliczności przemawiających za odmową wydania ściganego, należało postanowić o wydaniu Wiaczesława Wiśniewskiego organom wymiaru sprawiedliwości Federacji Rosyjskiej. Z upoważnienia ministra Marcin Romanowski, podsekretarz stanu. No świetny tandem stworzyli z panem sędzią.
Sędzią.
Wydał pozytywnie, mówiąc, że nie ma. Strona rosyjska, szanowni państwo, mówiąc to, no to jest po prostu żart.
Nawalny pojechał też do uczciwego państwa i miał uczciwy proces, jak wiecie.
Znaczy, wiecie państwo, nam Nawalny, to tak obaj wiemy, to Tomku, że jego ktoś po prostu, ktoś mu złożył fałszywe deklaracje o bezpieczeństwie ze służb, a ten w to uwierzył.
Tak.
Ta sprawa tego werdyktu pokazuje, w jaki sposób oni walczą, że się nie zawahają. Jeszcze jest jedna rzecz, którą powinniście wiedzieć o panu sędzim, to jest, tutaj zacytuję Romana Giertycha.
To jest, szanowni państwo, bardzo ważna uwaga. Otóż, czy uważacie, że sędzia powołany do dobrze płatnej komisji przez ministerstwo powinien się wyłączyć od rozpoznawania sprawy karnej osoby, która w tym ministerstwie pełniła funkcję wiceministra w dacie powołania sędziego do tej komisji?
<laughs> Nie no, proste, no.
Krótko mówiąc, on dał jemu fuchę. I żeby było jasne, nie wiemy, czy były tutaj rozmowy, za to to pan dostaje. Na tej antenie bardzo, jakby to powiedzieć, człowiek...
Janku, przepraszam, miał z nim inny kontakt, niż w sądzie.
Pozwól mi dokończyć. Pozwól mi dokończyć.
Koniec.
Pozwól mi dokończyć. Na tej antenie sędzia pan Gąciarek opowiedział o tego typu propozycjach, które niekoniecznie wiązały się z rozmową. On sam powiedział, że dostał z ministerstwa dobrze płatne fuchy. Po czym, jak była kwestia orzekania, no to zauważył, że w momencie, w którym wydał decyzję, która była inna niż oczekiwana przez tego, to się schowały się marchewki, zaczął się kij. I tutaj macie Państwo właśnie tego typu sytuację, że ja nie mówię, że tak było. Zresztą Roman Giertych też o tym nie pisze, że sędzia po prostu poszedł i został pan Dariusz Łubowski skorumpowany tym pod hasłem my ci damy tą fuchę, jak ty będziesz dobrze orzekał. Czasami tego typu rzeczy dzieją się bez rozmów. Jest to tak zwane coś za coś. Ja tylko przypomnę, że też nie było rozmów z panią, która puściła Romana Giertycha. Ale wściekłość była duża. Już potem powiedzieli sobie, że drugi raz nie zrobią takiej fuszerki. Oni byli przekonani, że skoro ona złożyła wniosek o to, żeby być sędzią sądu okręgowego, a wszyscy mówili, żeby nie składać wniosku do nowej KRS, bo jest fałszywa, to jest to nasza pani. I niech teraz, zanim ona jeszcze przejdzie, to niech ona nam weźmie, stuknie Giertycha i ona będzie wiedziała, co robić. I padli ofiarą tego, że chcieli, aby to wyglądało maksymalnie uczciwie. Nie chcieli pójść i skopa zrobić Giertycha wskazanym sędzią typu schab, typu jakiś taki człowiek, co do którego powiązań politycznych nie można byłoby mieć żadnych wątpliwości. Oni po prostu chcieli zrobić tam jakieś pozory praworządności. Zresztą
Tylko to jest, najprostszym jest to, że pan sędzia Łubowski miał kontakty już przed wydaniem tego wyroku z Romanowskim Służbowe, zupełnie inne. Pan sędzia nie powinien w tej sprawie orzekać. Tylko tyle. Bo miał z nim kontakty służbowe. Działali. Tak samo. I na tym powinna się ta sprawa zakończyć, a pan sędzia jednak orzekał. To jest podstawą tego, o czym ty mówisz.
Znaczy wiesz, znaczy dla mnie podstawą działania sędziego, w której...
Giertych nie miał żadnych kontaktów z panią sędzią, która wydała w jego sprawie wyrok. Żadnych kontaktów nigdy.
To prawda. To prawda. Ja natomiast, szanowni państwo, zwracam uwagę, że powód, dla którego można teraz żądać wyłączenia tego sędziego, to jest jego uzasadnienie. Jego uzasadnienie jest po prostu kłamliwe, nieprawdziwe i zawiera pomówienia.
Po prostu. Po prostu.
Mówienie, że w Polsce jest dyktatura, że można nazywać dyktaturą, jest pomówieniem, jest czymś, co nie ma żadnego. I Tomek, szanowni Państwo, Tomek jest jeszcze, przepraszam, Tomek dostaje kopa od prokuratury, jego prawa są łamane. W prokuraturze przestępcy z prokuratury są bezkarni. Pani Renata, przepraszam, Renata, pani Anna Siwiec, ona po prostu, pani prokurator nie poniosła żadnych konsekwencji ewidentnych przestępstw wobec Tomka. Pani Anna Agata Baryła, która się, że tak powiem, weszła, przejęła pałeczkę, popełnia przestępstwa, widząc ewidentne łamanie prawa wobec Tomka, zamiast, co robi uczciwy prokurator w takiej sytuacji, jeżeli ma naciski, jeżeli ma tego, to kopie taką sprawę i mówi, dobrze, to ja wnoszę o przekazanie tej sprawy poza ten.
Agata Baryła.
Wiecie Państwo, co powiedział fajnego na sprawie sądowej w Chełmie prokurator na argumenty nasze, że nie no, hola, hola, ale bo wiecie Państwo, wygraliśmy sprawę tak zwanego debila, czyli prokuratura dostała, o tym zrobimy osobny materiał dziś, bo ta sprawa miała miejsce w czwartek, z pewnych względów czekaliśmy jeszcze 2 dni i sąd sobie zdecydował, że jednak prokuratura musi się pójść gonić, że tam nie ma żadnych podstaw, żeby domagać się ode mnie wydania jakichkolwiek informacji. Tomek tam sobie kpił, że oni chcą moją głowę ściąć, ale najlepsza była prokuratura w Chełmie, która mówi tak, ale nie no, hola, hola, przecież my się tym nie zajmujemy, bo chcemy, tylko ludzie z prokuratury krajowej.
Kazali nam.
Tak, znaczy z prokuratury okręgowej nam każą się tym zajmować. My sami twierdzimy, że to oni się powinni zajmować. No przecież pan PiS jest z Warszawy.
Przecież to nie jest nasz rejon, my żeśmy nie chcieli.
Przecież my nie chcieli.
My w ogóle nie wiemy, w jakiej sprawie my tu jesteśmy. O to wiecie Państwo, to jest tak,
A zobaczycie, co będzie w sprawie skazania Janka w miesiąc, tak? Ile cię skazali?
czy tam, no to jakie tam, no około miesiąca, znaczy 4000.
No. W sprawie, której nie ma. De facto nie ma.
Tak, ale o tym jest ten, będzie sprzeciw, to Państwu przeczytamy sprzeciw, przeczytamy czy...
To zobaczycie, jaki to jest wstyd.
Znaczy tak, inaczej, bo to jest tak, będą dwa wnioski. Pierwszy to będzie wniosek o sprzeciw przeciwko grzywnie 4000 zł za rzekome złamanie ustawy RODO.
Tak.
RODO dziennikarzy nie obowiązuje w takim stopniu, jakim obowiązuje innych. RODO, jeżeli po prostu to, znaczy RODO polega na tym, że nie wolno przetwarzać cudzych danych osobowych bez ich zgody. No chyba że jest to związane z wykonywaniem obowiązków. No bo wiecie Państwo, na tej zasadzie to my już nie możemy napisać o Kamińskim, o nikim, no bo to przetwarzamy jego dane osobowe bez jego zgody.
O nikim.
I tu jest wyjątek, to jest w ustawie zapisane, że dziennikarze mogą. Natomiast tutaj nastąpiła bardzo dziwna rzecz, bo to nowy szef Urzędu Ochrony Danych Osobowych, niektórzy twierdzą, że to, ale to złe języki, że to jest taki człowiek, który odczuwał wewnętrzną krzywdę, serce go bolało, jak Tomek i ja krytykowaliśmy ministra Bodnara. I co stąd zainteresowanie.
Nie wytrzymał po prostu.
Po prostu serce mu krwawiło. I wysłał po prostu wniosek o ukaranie mnie za umieszczenie dwóch fragmentów teczek po prostu personalnych, ale o tym co zrobimy osobno, bo to będzie, powiem Państwu tak, oni sobie po prostu weszli tak na grabie, bo trzeba pewne rzeczy sprawdzać, zanim się...
Jak zły, że będzie osobne. Wiecie, to jest wstyd. To tempo i co zrobili, niedoróbka to jest mało powiedziane, to jest wstyd.
Znaczy, to jest, to znaczy powiedzmy tak, wszystko wyglądało, że się zgadzi.
Pan prezes powinien ponieść konsekwencje, który się pod tym podpisał, to zainicjował i zgłaszający, i pan prokurator, który również nie sprawdził pewnych rzeczy.
Znaczy pan prezes będzie, pan prezes, ale wszyscy będą mieli z tego. Tak, a najlepszy jest jeszcze pan minister Kamiński, który już można mówić, bo sprawa jest w sądzie, więc już nie ma tajemnicy postępowania, tak?
Tak.
Śmieję się, no bo pan minister po prostu zeznał nieprawdę. No a potem sobie też pogadamy, będzie miał, <laughs> wejdzie sobie na grabie.
Tak.
Wszedł sobie kolejny, który sobie wszedł na grabie, bo tak jak się chce kogoś za bardzo utłuc,
Diabeł tkwi w szczegółach.
jak się chce kogoś za bardzo utłuc, to po prostu się popełnia błędy.
Tak.
To zawsze, ja zawsze mówię, że trzeba 15 razy obejrzeć coś, zanim się coś zrobi. Szczególnie jeżeli wszystko wygląda się, że jest po twojej myśli. To trzeba zawsze, jak to...
Kiedy on miał to zrobić, wiesz, niektórym mówisz, słuchaj, nie pisz w weekend, nie pisz wieczorem, a kiedy on miał to zrobić? U niego nie pisz nigdy już, nie rób niż nigdy.
Ale wiesz, jak to jest? Kiedyś było tak, że To jest takie słynne prawo Murphy'ego, bo prawo Murphy'ego to jest zbiór wielu, wielu praw.
U niego wie.
To wszyscy znacie, podstawowe prawo Murphy'ego mówi tak: jeżeli coś się może nie udać, nie uda się na pewno.
Nie uda się na
To jest Murphy miał być inżynierem, który po prostu miał takie złote, pesymistyczne myśli, bo gdzieś tam po prostu pracował przy tym. I potem ktoś to pospisywał. Nie wiadomo, ile w tym prawdy, że to są tamte prawo Murphy'ego, ale mnie...
słynnej kromce, prawda, tam spadającej na
Tak, nie, to Kromka to nie ma prawa Murphy'ego. Natomiast prawo Murphy'ego, to oni tam całe książki wydawali, tylko mówię, że nie wiem, czy te książki to są sprawy Murphy'ego, ale ja na przykład pamiętam złotą zasadę Murphy'ego i ona mi się bardzo podoba.
Śmieje się, no. Tak.
Zasadę określa ten, kto ma złoto. <laughs> To jest złota zasada Murphy'ego. I jest też taka zasada Murphy'ego, jeżeli wszystko wydaje się, że idzie dobrze, to oznacza, że jesteś niedoinformowany. I to są naprawdę bardzo dobre podejście. To jest tak, kto to jest pesymista? To jest dobrze poinformowany optymista. Tak, i to są tego typu rzeczy. Szanowni Państwo, na koniec to ja tam tylko jeszcze przypomnę, bo dawno nie pokazywałem polskiej kolumny Putina. Szanowni Państwo, to jest naprawdę książka, którą panu sędziemu powinniśmy wysłać no, po prostu do przeczytania, ale może sobie sam kupi, bo w sumie sędziowie to wcale źle nie zarabiają. Jakby chciał uzupełnić wiedzę, jak naprawdę wygląda dyktatura i po prostu czym się charakteryzują dyktatury. Wiecie Państwo, sytuacja, w której ten sędzia nie zwraca uwagi, że to za rządów PiSu doszło do zwiększenia liczby osób przebywających w areszcie tymczasowym prawie o 100% do aresztów wydobywczych. I on tego nie wiąże z żadną tą demokracją, niedemokracją, zagrożeniem dla demokracji.
Wtedy nie było. Wtedy tak nie było.
Tak.
Teraz jest
Można było wydać Rosji człowieka, można było nie reagować, natomiast teraz ściganie Romanowskiego, który jest złodziejem, szanowni Państwo, jest po prostu złodziejem, który spieprzył po prostu na Węgry.
po prostu.
Wiecie Państwo, pan Bartosz...
Ukrywa się u stronnika Putina, który chce nas no, po prostu zmieścić
No.
z mapy Europy. No.
Tomku, bo wie, że musimy czmychać się to do...
Tak, no to tyle. Panie Jarosławie, pan Jarosław o 17:30. Teraz macie zastępczy temat, czyli będzie się Batyr wykłócał o G20, bo według Przydacza i innych to właśnie Batyr spowodował, że Polska jest jednym z 20 najbogatszych państw świata. To właśnie on to zrobił w parę dni. No to tyle, ale to panie Jarosławie, na ten temat będziemy rozmawiali. Do widzenia.
Dobra.